Hej, siemanko widzowie, z tej strony Kondziuwa i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Znajdujemy się oczywiście na naszym świecie Minecraft Survival, ale w dzisiejszym odcinku nie będziemy zajmować się halą dla villagerów, która była głównym tematem ostatnich odcinków. Dzisiaj wybierzemy się do miejsca, o którym wam już kiedyś wspominałem, a mianowicie do Lush Cave'a, tylko po to, żeby zebrać kilka naprawdę bardzo przydatnych itemków oraz aksolotli, bo tym też chciałbym się dzisiaj zająć. Jak sami wiecie, jednego już mamy aksolota i jest on dokładnie tutaj. Dzisiaj biorę trzy dodatkowe wiaderka, żeby zebrać trzy kolejne aksolotle, a do tego dwa shulkery, żeby zebrać na przykład glinę czy takie tego typu itemy, które w przyszłości wykorzystamy do handlu z villagerami. Pytanie tylko, czy mam wystarczająco jedzonka, bo tutaj wydaje mi się, że te stejki mogą nam nie wystarczyć i zobaczymy, czy coś tutaj mam, czy ewentualnie będzie się trzeba posiłkować chlebem. Mamy sześć cooked pork chopów, czy to wystarczy? Szczerze powiedziawszy, powinno wystarczyć, ale jeszcze tutaj mamy trzydzieści siedem, więc wydaje się, że to już na sto procent jest ok. Kordy znam, więc wydaje się, że nie będzie tutaj jakiegoś dużego problemu, żeby wiecie, tam dotrzeć, bo jest to około minus tysiąc osiemset na dwa tysiące czterysta, także mamy tysiąc trzysta kratek podróży i widzimy się na miejscu. Moi drodzy, na samym wejściu czeka na mnie diamencik, także oczywiście z miłą chęcią sobie go przyjmę. Tu widzę, że jest nawet drugi, nawet trzeci oraz czwarty i teraz nam da to łącznie sześć diaksów, no bo oczywiście mamy fortunkę trzy, chociaż powinna zadziałać chyba troszeczkę lepiej. Jeśli chodzi o koordynaty, jesteśmy na odpowiednich, a mimo to Lush Cave'a nie widzę, szczerze powiedziawszy, nigdzie i zastanawiam się teraz, w czym jest problem. Jesteśmy na koordynatach minus tysiąc osiemset na dwa tysiące czterysta, czyli na takich, jakich powinienem być, a mimo to tego Lush Cave'a tutaj nie ma i teraz nie wiem, y, gdzie upatrywać problemu, czy tego, że ja sobie źle zapisałem koordynaty. Wiesz dlaczego? Bo mam, jestem na minus tysiąc osiemset na dwa tysiące czterysta, a problem polega na tym, że wtedy, kiedy ja byłem w Lush Cave'ie, to on był tam, gdzie była dżungla, a ja nie byłem na biomie dżunglowym i wydaje mi się, że zamiast minus tysiąc osiemset na dwa tysiące czterysta powinienem być na minus tysiąc osiemset na minus dwa tysiące czterysta. Rozumiecie, o co chodzi? I wydaje mi się, że popełniłem błąd, który będzie mnie srogo kosztował, ale czekajcie, bo najpierw sobie musimy zacząć. Widzę bardzo dużo diamentów, bardzo ciekawy cave'ik, więc skoro tu jesteśmy, sobie go zeksplorujemy, a ewentualnie do Lush Cave'a wybierzemy się po prostu w kolejnym filmie. No jest to moje niedopatrzenie, szczerze powiedziawszy, mimo iż raczej zawsze uważałem na to, żeby sobie, wiecie, zapisywać te minusy, żeby być dokładnym w podawaniu tych koordynatów, a z drugiej strony popatrzcie teraz na to, ile my tutaj mamy dzisiaj diamentów, ile my tutaj mamy złota i żelaza, także taki odcineczek, jaki się dzisiaj troszeczkę z przypadku, ale jednak trafił, też jak najbardziej był potrzebny, także czekajcie, lecimy sobie po kolejne żelazo. Yy, mamy w końcu fortunę na kilofie, no nie, nie byliśmy jeszcze w cave'ach od czasu, kiedy mamy fortunkę na kilofie i dlatego dzisiaj jesteśmy w stanie zebrać znacznie więcej itemków niż chociażby ostatnio. Tu widzę ametyst, ok, bardzo ciekawe. Yy, tu mamy znowu cztery pająki, więc może z nimi się najpierw rozprawimy na szybciutko, ok.
Nie będzie to na pewno taki film jakiś bardzo długi z eksploracji kopalni, bo jednak powiedzmy sobie szczerze, no większość itemków takich naprawdę nam potrzebnych to my po prostu mamy raczej. Tego, co potrzebujemy, to na bieżąco udawało się zdobywać, z tego się bardzo cieszyłem, ale skoro mamy fortunkę, a ja pomyliłem koordynaty, przyznaję, no to czemu by tego nie wykorzystać, skoro już jesteśmy w cave'ie, gdzie jest dużo diaksów. Tutaj mamy kolejną rudę złożoną z diamentów sztuk trzy, a łącznie mamy ich dwadzieścia jeden już, także naprawdę sporo. Lecimy sobie dalej, tu jeszcze jest jakieś żelazo, o to też możemy zahaczyć, bo w przyszłości na pewno jakieś tam bacony by mi się marzyły, oczywiście co z tego wyjdzie, no to zobaczymy, ale gdzieś tam lepiej, wiecie, mieć niż nie mieć i, i na spokojnie będą sobie te rzeczy czekały na swoją kolej. Tu mamy dwie rudy ametystu dosłownie obok siebie, tu zombie villager, creepera na pewno też możemy sklepać, bo on da mi gunpowder, który mi się przyda w przyszłości do fajerwerek, to na pewno, bo potem muszę w nocy, wiecie, polować, zdobywać gunpowder i teraz tak, dobra, zabijemy sobie jeszcze tego szkieletka może, pyk, dobra. I teraz tak, nie będziemy zbierać na pewno ametystu, bo szczerze powiedziawszy on mi nie jest za bardzo potrzebny. To, czego ja bym na pewno bardzo chciał dzisiaj mieć sporo, to diamenty i ich jest tutaj bardzo dużo w tym cave'ie. Nie wiem, czy będę, czy ten cave ma jeszcze jakieś inne odnogi, które ja będę szukał, ale czekajcie, bo trzy diaksy już zebraliśmy, zaatakował mnie pająk. Okej, mamy czwóreczkę, mamy piąteczkę, szósteczkę, okej, sześć diamentów i mamy ich już trzydzieści pięć sztuk. Naprawdę w bardzo krótkim czasie, moi drodzy, udało nam się osiągnąć super rezultat. Tu widzę kolejne bloczki, tylko tak, potrzebuję kobla, żeby się tutaj fajnie wkopać. Czy to będzie jedyneczka? Jedyneczka, tego się spodziewałem. I teraz tak, tutaj też były gdzieś diamenty, więc musimy się też wkopać. Prawdopodobnie jedyneczka oczywiście, ale mimo wszystko stwierdziłem, że próbujemy. Zobaczmy, mamy looting trzy, także teraz każdy diament jest na wagę złota. O, widzicie, jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka, szósteczka, czyli opłacało się wkopywać, czyli generalnie opłacało się wkopywać. Bloczki sobie zbiorę. Tych diamentów ile mamy? Na pewno nie czterdzieści dwa, bo coś tam spadło ewidentnie. A, czterdzieści trzy, okej. Okay. No to czterdzieści trzy, zawsze coś. Lecimy sobie dalej, bo tu widzę już kolejne diamenty. Serio? Jest tego bardzo sporo w tych cave'ach. Szczerze powiedziawszy, tak jak wiem, że kiedyś grało się, to się zawsze jednak, wiecie, tam wkopywało na tą powiedzmy dwunastą kratkę, czy tam trzynastą, czy jedenastą, no nie, i się kopało te diaksy. No teraz szczerze powiedziawszy raczej się tak nie robi. Teraz raczej jeden duży cave'ik jest pozamiatany. Popatrzcie, teraz piąteczka, mamy już pięćdziesiąt pięć sztuk diamentów, a ten odcinek nie trwa jeszcze pięć minut. No może trwa, ale wiadomo o co chodzi, zanim żeśmy się tu wkopali. Zanim się z wami przywitałem, przedstawiłem temat odcinka, który finalnie nie wypalił, no to też troszeczkę zajęło. I dobra, na pewno w kolejnym filmie się wybierzemy do tego Lush Cave'a, do tej dżungli, a w dzisiejszym musimy wykorzystać w pełni to, co mamy do dyspozycji tutaj. To oznacza, że teraz tak, mamy tu szkieleta. Szkieleta sobie musimy rozwalić, bo chciałbym znowu gdzieś użyć bloczków i wkopać się, znaczy nie wkopać się, tylko dostać się troszeczkę wyżej, czyli gdzieś dokładnie chyba tutaj, to jest chyba ta wysokość, więc lecimy sobie teraz do góry, zobaczymy, goni mnie jakiś creeper, mam nadzieję, że nic mnie nie zrzuci, bo też nie mam y, za dobrej zbrojki, w tym sensie, że nie mam klaty, ale oczywiście mamy elytrę, także nawet jakby co, no to gdzieś tam jesteśmy zabezpieczeni. Tu jedyneczka, ok. I teraz z tej perspektywy zobaczymy, tam widzę kolejny diamencik, więc tam się może teraz udamy, troszeczkę zmienimy powiedzmy, kierunek naszej dzisiejszej podróży i teraz polecimy sobie tutaj. Szczerze powiedziawszy, to jest tak, że z niczego wynika ci temat odcinka, no nie, czyli znajdujemy się, wiecie, w kopalni i tak dalej i teoretycznie naprawdę bardzo fajnie może to wyjść, bardzo dużo ciekawych rzeczy może się tutaj znaleźć i serio, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Przynajmniej tak mi się wydaje, że tak możemy to ocenić. Z daleka widzę mineshaft i stwierdziłem, że udamy się tam, może znajdziemy coś ciekawego, tam są zawsze jakieś skrzyneczki, może yy, będę miał troszeczkę szczęścia, ale oczywiście nie będziemy tutaj jakoś bardzo szaleć, bo też nie chciałbym się, yy, no wiecie, ryzykować, narażać się i tak dalej. Yy, o, tam widzę skrzyneczkę, dobra, więc tam na pewno się udamy i potem będziemy zwi- zrobić zwijkę, ale tu, o, tu jest ten, o nie, kurde, tu jest spawner tych, tych, wiecie, tych pajączków takich, yy, ajajaj, czekajcie, muszę go rozwalić. Muszę go ewidentnie rozwalić, dobra, udało się. Ja teraz miałem poisona na chwileczkę, ale to tylko chwileczkę. I tutaj też jest diamencik, popatrzcie, tutaj też mamy diament, super, naprawdę to wyszło. I teraz skrzynka. I zobaczmy, co będzie w skrzynce. Ok, są glowberriesy, jest dużo torów, jest złote jabłuszko, węgiel, są też zasilane tory i te beetroot seedsy, które kosztem tego, yy, tego, tego granitu sobie weźmiemy. Troszeczkę redstone też możemy zebrać, bo to zawsze jakiś jednak level jest, także całkiem spoczko. I teraz dobra, lecimy do góry. Widziałem tu creepera, także na pewno musimy uważać. Teraz tak, chyba tutaj tędy wchodziłem, dokładnie tak, tędy wchodziłem, także wracamy tu, gdzie byliśmy, żeby gdzieś tam nie zgubić jednak tropu. Tu jest creeperek i kolejna skrzynka, więc może teraz tutaj się udamy faktycznie. Najpierw zbierzemy sobie jeszcze troszeczkę złota, troszeczkę żelaza, bo tego też tu jest naprawdę od groma, a fortunka też na to działa, więc to też jest, wiecie, warte tego, bo jednak złoto i żelazo na pewno są surowcami bardzo nam potrzebnymi. Tutaj znowu chleb, znowu glowberriesy, zasilane tory, no generalnie jest tutaj to samo, co było w tym poprzednim, powiedzmy, mineshafcie. Świetnie potrzebuję, znaczy w poprzedniej skrzyneczce, świetnie potrzebuję. Tu nie muszę iść, tu nie muszę iść. Tam jest kolejny, aha, bo tam już byłem, dobra, bo to jest to samo miejsce, okej. No nie jest taki duży ten mineshaft, tak się spodziewałem. A ja też jakoś, szczerze powiedziawszy, dalej nie będę szedł. Widzę kolejne diamenty i właśnie tam się teraz do nich udamy. Szczerze powiedziawszy, mając elytrę, podróżowanie to jest, to jest naprawdę chwila, moment, no nie? To jest tak jak w realnym życiu, wiecie, macie auto i nie macie auta. Dosłownie po prostu zmienia to wszystko i teraz zdecydowanie łatwiej się podróżuje. Mamy już tych diamentów, czekajcie, mamy stack, a tu mamy kolejne i teraz mamy już stack i cztery, dokładnie, stack i cztery diaksy. Czy mamy tutaj gdzieś na widoku jakąś kolejną rudę diamentów? Obecnie jej nie widzę, także może lecimy sobie troszeczkę niżej i popatrzymy sobie z tej wysokości. Chociaż wydaje mi się, że tutaj raczej już byłem, no nie? Tu byłem. A skoro tutaj byłem, to znaczy, że musimy troszeczkę zmienić na pewno teren naszych poszukiwań, chociaż szczerze powiedziawszy i tak nie ma co narzekać. Widzę żelazo, więc sobie je wezmę. Takie rzeczy jak lapis czy redstone dzisiaj troszeczkę odpuszczam, oczywiście czasami sobie wezmę, bo to jest zawsze jakiś exp i tak dalej, ale jednak zdecydowanie, skoro już takie coś się trafiło, no to zdecydowanie idziemy w diamenty i idziemy w złoto oraz powiedzmy, że jeszcze to żelazo, no nie? Czekajcie, tutaj czy tutaj coś będzie? Tutaj coś wyżej powinno być. Jesteśmy cały czas na tych minusowych koordynatach, czyli dokładnie na minus dziesiątej kratce.
Więc oczywiście tutaj diamenty cały czas sobie mogą być i są nawet, są diamenty, bardzo fajnie, chociaż to też może być tylko jedyneczka, a może być ich więcej. Zobaczmy, rozwalamy sobie najpierw zombiaczki, jednego, drugiego, jeszcze trzeciego delikwenta. I teraz tak, weźmiemy sobie na pewno na początek złoto. Złoto jakby też jest bardzo cenne. I teraz tak, tu mamy diamenty. Tu widzę, pokazały mi się już kolejne diamenty. Tu będzie co? Dwójeczka. Tu będzie dwójeczka, całkiem spoczko. A tu jakiś wodny cave'or, którego raczej opuszczamy, bo szczerze powiedziawszy nie mam drzwi, nie mam drewna, więc też zbytnio miałbym potem problemy z tym, żeby tutaj przeżyć. Dobra, więc lecimy sobie w dół i gdzie tutaj widziałem te diamenty? Tutaj. Tutaj są diamenty. Potrzebujemy też bloków, żeby się tutaj dostać do nich ewidentnie, także lecimy sobie teraz koblem do góry, pyk, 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 pyk. Ok, pyk, pyk i teraz tak, dobra, no jedyneczka, ok, spodziewałem się tego. Lecimy sobie teraz w dół gdzieś tutaj, nie wiem, czy ja tutaj już byłem, czy nie byłem, oj tak, byłem, byłem tutaj zdecydowanie, więc polecimy sobie jeszcze dalej i zobaczymy, czy coś tu jest. O, tu widziałem, czekajcie, oj kurde, bo tutaj, aj, musimy uważać, musimy uważać ewidentnie. E, dobra, czy tu gdzieś mi mignęły diamenty? Chyba nie, albo jeśli mi mignęły, no to niestety już ich nie zobaczymy. No i dobra, jesteśmy teraz w takim mniejszym cave'iku. Zobaczymy, czy tutaj coś się nam uda trafić. Chyba nie, ale tam są diamenty. Okej, tam są diamenty, a ja mam oczywiście wodę, tylko czekajcie, bo nie chciałbym tutaj zginąć, oczywiście kosztem jakiejś głupoty, więc teraz tak, lecimy sobie z tą wodą ewidentnie cały czas dalej, cały czas, cały czas, żeby sobie na spokojnie zebrać ten diamencik. Dobra, rozlejemy sobie ją w wielu miejscach. Zrobi się dzięki temu obsydian i my sobie na spokojnie będziemy mogli, no jednego, bo jednego, ale jednak diamenta wydobyć. No i wydaje mi się, że teraz co my tu jeszcze możemy zrobić? Na pewno możemy wykopać sobie to złoto. No i w zasadzie, jeśli chodzi o ten caviar, tak w większości mamy już y, wszystko obczajone, przynajmniej tak mi się wydaje, co nie? Lecę sobie tak tutaj, y, wiecie, tak całkiem, no powiedzmy obszerne kręgi zataczam i wydaje mi się, że naprawdę większość tego cave'ika jest za nami. Oczywiście nie zawsze się uda cały cave obczaić, więc obczajamy zawsze większość, no nie, bo tyle jesteśmy w stanie zrobić. No i wydaje mi się, że właśnie tą większość udało nam się dzisiaj obczaić. No i raczej to jest na tyle. No szczerze powiedziawszy, jestem zadowolony z tych poszukiwań, naprawdę. Wrócę sobie już, wrócę sobie już później, czekajcie, może się gdzieś tutaj wkopię. Gdzieś nawet tu mamy to żelazo, więc może tutaj, o idealnie, będę musiał oczywiście wrócić na swoją bazę. No i dobra, czekajcie, tu się zakopiemy na spokojnie. Zjem sobie steaka, popatrzcie na to, mamy stack i piętnaście diamentów, to jest bardzo, bardzo dużo. Do tego pięćdziesiąt siedem sztuk złota, złote jabłko, czterdzieści dziewięć sztuk żelaza. Jakieś glowberriesy nam się trafiły, jakiś redstone, jakieś tam beetroot seedsy nawet, więc całkiem spoko. Mamy jakieś tory. No szczerze powiedziawszy, jestem zadowolony jak na to, że jest to dosyć przypadkowy, powiedzmy, temat odcinka, który wyniknął z mojej głupoty. No i jak na dwanaście minut materiału serio udało się całkiem sporo ogarnąć. Także moi drodzy, ja się z wami żegnam. Dzięki wam serdeczne i w następnym odcinku ruszamy do Lush Cave'a. Trzymajcie się na razie i cześć.